Tradycyjnie już festiwal organowy Non Sola Scripta co niedzielę o 19:00 na Ostrowie Tumskim. Zapraszamy na koncerty organowe i nie tylko organowe, czyli nie tylko organy, ponieważ zawsze organom towarzyszy jakiś instrument, artyści, chóry. W tym roku ten festiwal łączymy bardzo z Uniwersytetem Wrocławskim, gdyż po 25 latach nadajemy tytuł, imię Johannesa Brahmsa, który jest doktorem honorowym naszego uniwersytetu. No i to też powoduje, że ten Brahms będzie się przewijał przez wszystkie koncerty naszego festiwalu, no ale też mamy 200-lecie narodzin Moniuszki, czyli twórcy naszej polskiej opery narodowej, więc też pojawi się Moniuszka i gitarzyści, i fortepian, bo i Włodek Pawlik, jazzman, który otrzymał nagrodę Grammy jako jedyny z Polaków, wystąpi Halina Frąckowiak, czyli bardzo popularna w latach 70., 80. wokalistka, która była nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie znana ze wspaniałego głosu. Takie atrakcje przygotowaliśmy w każdą wakacyjną niedzielę dla naszych mieszkańców.
To jest ten element programowy, który został włączony przed 10-11 laty, opatrzony tytułem łacińskim non sola scripta, to znaczy nie tylko to, co zostało zapisane, no, a ponieważ improwizacja jest jednym z nieodłącznych elementów gry muzyki organowej, a zatem stała się też jakimś takim obowiązującym elementem koncertów festiwalu organowego i kameralnego. Z początku niewielu było organistów, którzy się odważali czy potrafili coś wykonać bez zapisu nutowego, bo to jest ten szczególny moment, kiedy wykonanie dzieła jest jednoczesne z jego aktem stworzenia. Jest już czymś absolutnie niepowtarzalnym.
Właściwie do dzisiaj improwizacja cieszy się niezwykłym zainteresowaniem, no bo to jest, tak jak pan mówi, wytwór intelektu ludzkiego, geniuszu ludzkiego i to taki chwilowy. Muzyka jest w ogóle jedną z najdziwniejszych sztuk, bo ma tylko trwanie czasowe. To, co mamy w nutach, zresztą dobry tytuł jest non sola scripta, bo nie tylko to, co jest zapisane w nutach właśnie. Nuty to nie jest muzyka w zasadzie. Muzyka to jest tylko trwająca czasowo no właśnie ten wkład artystyczny ludzi i nic poza tym.
Słyszymy w każdym koncercie, jeżeli nie utwory Brahmsa, to usłyszymy motywy znanych utworów Brahmsa. No nie będę odsłaniał w tej chwili tajemnic, które mi zdradzili improwizatorzy, że użyją Taki czy inny motyw bardzo znany, który rozpozna każdy, niekoniecznie nawet znawca muzyki, jako element improwizacji. No, chciałem tu powiedzieć, że co jest znaczące, jeśli chodzi o twórczość organową Brahmsa, to, że on tymi 11 chorałami, które skomponował jako ostatni opus, napisał swój muzyczny testament. To są te utwory, które właściwie prawie w każdym koncercie się będą powtarzać, zaczynając od inauguracji, gdzie piękny chorał o symbolicznym dla faktu inauguracji festiwalu tytule Rozkwitła róża wykona rektor Uniwersytetu Wrocławskiego.
Jest takie piękne stwierdzenie, chyba pochodzi z którejś z księgi kabały albo interpretatorów, że muzyka otwiera przed nami światy, których istnienia nawet się nie spodziewaliśmy. To znaczy nie tylko nieznane, ale których istnienia nawet nie spodziewaliśmy się. Sądzę, że ten festiwal będzie miał taki charakter.